Witamy serdecznie w ten słoneczny dzionek. Holandia nas pięknie przywitała słoneczkiem. Zobaczcie, w tych okolicznościach przyrody. Tutaj za nami mamy Burdello bum bum. Panie pracują sobie gdzieś tutaj, o. A po drugiej stronie mamy o, coffee shop. Coffee shop dla kota. O, tutaj właśnie, no. A tu Maksio, który ma zły humor na razie, ale może się roz-, rozkręci zaraz. Idziemy trochę pospacerować, tak?
Tak, ale to
Na rączki na razie trzeba wziąć, więc musimy na razie kamerę odłożyć. Ale się rozkręcisz zaraz, co?
Mhm.
Jak zjemy jakiegoś loda, dostaniesz pewnie nowych sił.
Mhm.
No to lecimy. A gdzie te lody?
To.
A jaki smak wybierzesz sobie?
To. Mm, arbuzowy.
Arbuzowy? A skąd taki pomysł?
Mhm. Bo tam są owocowe.
Owocowe to nie znaczy, że arbuzowe same.
Um, cytrona.
Cytrona.
Albo nie, Erdbeere.
Erdbeer.
O.
A Jakubek?
Ja wezmę Kubę. Ja wezmę Kubę.
Kubie wybierzesz? No to chodźmy.
Ja chcę cytrunę.
Wow. Wiesz co, Mio?
Ja chcę cytrunę. Ja chcę cytrunę.
Maksymilian, dobrze, każdy usłyszał już.
Ja sobie wezmę Erdbeere.
A ja, ja,
Jak się mówi Erdbeere?
A skąd mam wiedzieć?
ja wezmę sobie
Po niderlandzku.
E?
zweimal
Jak się mówi Erdbeere?
Powiedz po niemiecku, pewnie zrozumie.
Erdbeere, to znaczy, że to jest Erdbeere.
Jak to twoje?
Dobra.
To są... Ja tu zaraz zjadłem, nie? Jakaś chyba z tradycją ostrą. A jaki masz smak?
Han. Cytryny. Han.
<laughs> A ciebie też tam widać?
Co? Nie?
Tam dwa akady musimy iść.
A ty jaki masz smak?
Truskawkę i Oreo.
Ostatnio byliśmy w zoo, w Overloon.
Mm.
Mamy coś tam nagrane, więc domontujemy do dzisiejszego filmiku. Spotkaliśmy się tam z Igim, z Olgą i z Wojtkiem.
No.
Z Wojciechem, naszym koleżką.
Mhm.
Fotograf.
Fotografem, yy, fotografem z pasją. Od wielu lat się zajmuje.
Chodźmy.
Ma na swoim koncie parę ciekawych yy, wystaw. No powiedz, Maxie, na jaki ty pomysł wpadłeś?
Ja mam jakiś pomysł.
Jaki masz pomysł?
Ja, ja mogę sam chodzić.
Już możesz sam chodzić, nie musisz na rączkach.
Nie.
No to świetnie.
Ja, ja
O. No zobacz, Elvis.
nogę.
Elvis.
O, to wino można kupić. Wow.
Próbuję zagrać.
Chodźcie. A co, co chcesz winyle kupić? No ale do czego ci? Chodź, Max, chodź. Ej.
Max.
Chodź. Chodź szybciutko. Już zostaw gitarkę. Elvis gra.
Nie!
<laughs> Nie?
On nie gra. Może ja się tak konia małego.
Ma siodło, ale gdzie, ale gdzie jest koń?
Jecha!
Tu jest koń. O.
Mechaniczny.
<laughs> Jakiś elektryczny.
Ale zobaczcie tutaj, co to jest. E, woda to jest.
Szeryf piesowy.
To jest woda dla piesków. Bardzo miło z ich strony. Ej, ej.
A ten kapelusz?
Kapeluszek też chroni przed słońcem.
E, a to?
A to jest piciu dla tego kowboja. Jacek.
Ale ja, ale ja potrzebuję teraz piciu.
Chodź. Ale takiego picia chyba to jeszcze nie potrzebujesz.
Nie, bo ja...
Trochę mokre.
Taki strumyczek dopłynie, co nie?
Można sobie ochłodzić buty.
Może sen nos też ochłodzić.
E, Max!
O, mokro. Chodźmy.
Bye bye! Chodź tam.
No teraz tak fajnie w nogi. Tak chłodnawo.
Świetnie.
Chłodnawo.
Co, Maksio?
Tu kiedyś byliśmy.
No tak. Pamiętasz?
Woda.
No faktycznie tu kiedyś byliśmy.
To prawda.
To nawet byliśmy
Nie raz.
yy, z Sylwią, naszą koleżanką. Pozdrawiamy. I Julią. Pozdrawiamy was, dziewczynki. Już po zakupach w Decathlonie. Co kupiłeś, Maksia?
Kup piłkę.
O, świetna ta piłka, co nie?
Pu, pu, pi, pi.
Wyjeżdżamy na powierzchnię.
Siadamy na tej łódki.
Idziemy zobaczyć, gdzie ten Jakub. Co on tam wybrał.
Nie.
Jakuba gdzieś mamy. On do T K poszedł, nie?
Ale tu jest,
Co?
Czyli tu.
tu jest lał i lał.
To jest Tic Max.
T K Maxx. I co, Jakuba to nie mamy. Gdzieś się ukręcił. Byliśmy w podziemiach, może do nas dzwonił, a my... W sensie tam nie było zasięgu. Musimy do niego zadzwonić teraz.
A gdzie jest Jakub?
No nie wiem właśnie. Gdzieś się zgubił. Zadzwonimy do niego.
Ten.
To zrobię najmocniej.
No gdzie ty żeś się zagubił?
Nie wali.
To teraz czapki.
Ale w T K-u nadal? Aha, no dobra, bo my, was, my się szukaliśmy, a ciebie tam nie było, ty w przymierzalni jesteś. Dobra, hej, idziemy. No pa. No jednak jest. <laughs> Się w przymierzalni skitrał. I go nie widać. Chodź. Załóż tą czapeczkę, ej. Nadal nie wszystko kupiliśmy, musimy wracać do auta, bo tam się parkomat nam się kończy.
Musimy odłożyć rzeczy.
Bilecik musimy wykupić, bo tu jest drogo, jak się skończy czas. A po co płacić sto euro?
Co?
sto euro czy dziewięćdziesiąt euro jest za brak biletu do parkomatu. No to jak wrócimy. Maksio, co ty kupiłeś?
Eee, takie kurde auto.
Takiego Forda Raptora będziesz składał, no pięknie. Ale nie po to tu przyjechaliśmy w zasadzie. Uwaga na wodę. Hoppa.
Wody nie ma.
Ma na tej...
Tu jest, tu jest nasza woda.
Tej ma na być.
Uwaga. No stała na słońcu, niestety zapomnieliśmy ją z tej lodziarni, ale stała nadal. Trochę na słońcu. No, Aleksander moczy wodę.
Wodę, może wody w wodzie.
Idziemy szybko, musimy wykupić bilecik i wracamy do Jakuba. Jakub w przymierzalni jeszcze marynarkę przymierza. Ciężka sprawa. Ale może coś wybierze. To mu się nie podoba, tamto mu się nie podoba. To złe, to dla dziada, <laughs> to dla kogoś tam. Zobaczymy, co wybierze. No. A bilecik mamy do piętnastej dwadzieścia siedem.
A jest szesnaście.
dziesięć minut spóźnienia, ale na szczęście mandatu nie ma. Hu, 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 piekło się. Ha, ha, ha.
To on robi to.
Kto to jest?
To, to był taka sezon, ale wysoko.
Ale to jest też lew, czy to jest tam tygrys już?
Tam to jest taka...
To jest y, hiena. O, tam były hieny, prawda?
No, hieny tam były.
O, tam idzie, za samochodu wyjdzie, zobacz, idzie.
Lewie!
Lewie, lewie. Ale ma grzywę.
Już nie ma tu wody.
O, idzie drugi. Zobacz, przyszedł do ciebie.
A kto?
No lew. Cóż to za piękny autobus. Prawie jak Neoplan. Halo? No na Żoliborz. Tylko kierowcy nie ma. Wojtek, pokierujesz? Fajnie, klimatyzacja. Z jakiego ty plemienia jesteś, chłopie? Zagraj nam coś.
नजरिया लागे नहीं कहीं ओ नजरिया लागे नहीं कहीं और नजरिया।
No jak małpka. Popraw kapelusz, dziewczynko. Jesteś tu. <laughs> Ale ładny kotek, co nie?
O.
Śmieszny. Taki ma pyszczek. <laughs> A jak się chowa.
Jak widzą człowieków, człowieków albo inne, in, inne stworzenia, to one się chowają, żeby atakować.
To na dzisiaj kończymy ten odcinek. Zakupy nie do końca udane. <clears throat> Kas...
To prawda.
<laughs> Kasku się nie udało kupić, bo sobie zażyczył Aleksio jakiś taki specjalny. Więc musimy jeszcze jutro się udać do sklepu, ale na dzisiaj tyle. Parę godzin się zeszło. Więc do zobaczenia następnym razem.
Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze.
Do, do zobaczenia następnym razem.
<laughs>